Ale co myśmy wprowadzili nowego? Politycznie w tym czasie, jeszcze nie naukowo. Otóż Liga przyjęła jako podstawę swojej doktryny naukę porównawczą o cywilizacjach Feliksa Konecznego. To, o czym my będziemy teraz mówić w tym semestrze. No i proszę Państwa, to jest w tym programie, który oczywiście jak była wpadka, to podczas rewizji u mnie znaleziono. Ja się go zresztą nie wypierałem, całą winę wziąłem na siebie, co Kuroń nazwał w swoim wywiadzie, że Kossecki sypał. No tak sypałem, że po, po rozprawie tylko ja zostałem w więzieniu. Przed wojną to się nazywało branie całej winy na siebie w języku Kuronia, nieboszczyka i jemu podobnych nazywa się to sypaniem, bo im się pewnie do głowy nie przychodzi, że ktoś mógłby brać winę na siebie. Tak, tak to może ktoś interpretować. A może są inne powody, ja nie chcę przesądzać. W każdym razie, proszę Was, ja to nie tylko się nie wypierałem autorstwa tego programu, ale jeszcze podkreśliłem, dostałem wyrok, odsiedziałem. Wszyscy współoskarżeni po rozprawie poszli do domu, ja zostałem. Odsiedziałem ponad dwie trzecie, jak należy, jako jedyny. I teraz wyobraźcie sobie, co zrobiono. To jest zresztą do sprawdzenia w internecie. I P N urządził jubileuszową sesję z okazji pięćdziesiątej piątej rocznicy założenia Ligi Narodowo-Demokratycznej. W styczniu było i nasi seminarzyści to nagrali i wpuścili. Tam jeden z kolegów, który przeszedł na drugą stronę, kubły pomyj na mnie wylał. Mnie nie zaprosili na to w ogóle, to jest po pierwsze. A po drugie, pan profesor, doktor habilitowany Żaryn w swoim referacie, no wręcz apologetycznym dotyczącym Ligi Narodowo-Demokratycznej, w którym cytował i nawet egzegezę przeprowadzał programu, popełnił to, co się w języku prawniczym nazywa anonimowy plagiat. Po prostu przemilczał mnie jako autora. Zresztą napisałem na ten temat do jego przełożonego bezpośredniego, że gdyby spróbowali wydać te materiały z tym plagiatem, to ja będę dochodził no, odszkodowania i to można wysokie odszkodowanie za plagiat wziąć, a poza tym sankcje są, no plagiat jest przestępstwem. Ktoś, kto popełnia, może podlegać sankcjom karnym, ściganym z urzędu zresztą, bo jesteśmy w tym amerykańskim kręgu prawno-kulturowym. No więc proszę was, yy, nadal Liga tak jakby była groźna, a zwłaszcza moja osoba. Yy, I tutaj my po prostu żeśmy cały czas działali. Najpierw musieliśmy działać w podziemiu, później szukaliśmy cudzych flag. To znaczy Liga w zasadzie sama jako taka na zewnątrz nie występowała i niczego nie firmowała, ale działaliśmy pod różnymi flagami. W latach sześćdziesiątych ja wyszedłem z więzienia, byłem spalony, wobec tego no, przez jakiś czas żadne konspiracyjne działania nie wchodziły w grę, to inni, niespaleni prowadzili. Natomiast profesor Stefan Kurowski, ten znany ekonomista, działał w klubach inteligencji katolickiej i wtedy tam powstała taka odnoga tych kików o nazwie O D I S, znaczy Ośrodek Dokumentacji i Studiów Społecznych pod egidą ówczesnego posła Zabłockiego. I myśmy się tam, taki zespół, powiedzmy think tank Ligi, zbierał się pod szyldem O D I S-u legalnie. Dlatego większość naszych tekstów była pod nazwiskiem, już nie pod pseudonimem. Niektóre oczywiście były pod pseudonimem. Podręcznik nauki porównawczej o cywilizacjach, który napisałem, było pod pseudonimem Stefan Rawicz. Ale już praca o Petrażyckim, którą tu będziecie mieli, to jest pod nazwiskiem i opracowanie dla O D I S-u. sześćdziesiąte lata. To jest ten okres, kiedy tam ktoś twierdził, że Liga nic w ogóle już nie istniała, rozbita. No to była roz-, niby rozbita. Myśmy zresztą taką wersję puszczali w obieg, że nie ma już, nie istnieje. No ale powiedzmy, myśmy działali i dorobek nasz z lat osiemdziesiątych, który był tylko w formie tak zwanych samizdatów wydawany, znaczy rypało się na maszynie, ja na moje dwanaście egzemplarzy czytelnych jeszcze potrafiłem odbić. I to na nasz użytek. To nie był materiał propagandowy w formie ulotek, żeby tam dochodzić. To nie było dla mas, tylko dla nas. No ale praca intelektualna cały czas trwała, więc nie dopuściliśmy do przerwania tradycji pracy intelektualnej i yy, kształceniowej od przedwojny. Znaczy przerwa była tylko Po czterdziestym ósmym roku, czyli czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt osiem, to jest krótka przerwa. Bo nawet jezuici mieli dłuższą przerwę w pracy intelektualnej po likwidacji zakonu, ponad pół wieku. A my nie. Więc staraliśmy się nie tylko odtwarzać to, co kiedyś robiono, ale stosować to do aktualnej sytuacji. No bo już w pięćdziesiątym ósmym roku żeśmy powiedzieli, no nie można bazować tylko na tym, co napisał Dmowski, Piłsudski, Koneczny dwadzieścia parę lat temu. A dzisiaj całe organizacje tylko na tym jadą, ale dziś to już jest sprzed trzech czwartych wieku. No, to jest klasyka piękna, warto ją znać, ale na tym nie można budować programów. Myśmy ułożyli taki program na podstawie naszej doktryny, który się wydawał absolutnie utopijny. To zresztą adwokat mój mówił, no wysokie sądzie, no takie utopijne rzeczy, że aż niegroźne. To smarkacze wymyślili. A powiem wam, co to było. To było odwrócenie rosyjskiej zasady, rosyjskiego imperializmu. Rosyjski imperializm uważał tradycyjny, że rosyjska jest każda ziemia, której dotknęła stopa żołnierza rosyjskiego. A myśmy to odwrócili i powiedzieli, no my nie jesteśmy Turańcami, co to jest cywilizacja turańska, będziemy mówić, tylko łacinnikami. I powiedzieliśmy tak w tym naszym programie. Polska powinna doprowadzić do wyzwolenia wszystkich tych krajów, które kiedykolwiek do Rzeczypospolitej należały. No, w pięćdziesiątym ósmym, sześćdziesiątym roku to przyznacie, że to jest taka utopia, że nawet dzisiejsi historycy przemilczają ten program, bo to burzy dzisiejsze stereotypy zupełnie. Że ktoś mógł coś takiego, no ale jest to przeze mnie własnoręcznie napisane. Przyznałem się do tego, nie wykręcałem się i odsiedziałem za to. Więc <laughs> można powiedzieć, że sądownie stwierdzono moją, jeszcze mało tego, tam w aktach sprawy sądowej jest to też przepisane na maszynie, już nie wiem, czy prokuratury, czy, czy M S W, więc to jest taki no, całkiem urzędowy tekst. A więc proszę was, końcówka jeszcze nie jest zrealizowana i ja dlatego nie, nie będę o niej mówił, bo po co. To ujawnianie takich rzeczy no raczej nie pomogłoby w realizacji dalszego ciągu, więc zapomniałem po prostu. Stary jestem, już tę końcówkę zapomniałem.
Tylko pamiętam, że ona jeszcze nie została zrealizowana. Więc proszę Was, później żeśmy zrobili jedną rzecz. Syntezę Konecznego, nauki porównawczej o cywilizacjach, z teorią socjologiczno-psychologiczną Petrażyckiego i Piętki. I to jest bardzo kompatybilne. W tych materiałach na pendrive'ie będziecie mieli moją pracę właśnie na temat koncepcji Petrażyckiego i Piętki. No, w wydaniu, na którym myśmy pracowali w sześćdziesiątych latach. Już po wyjściu z więzienia my robiliśmy roboty stricte politycznie, bo, bo byliśmy spaleni, ale pod cudzą flagą Odisu można było robić to.